Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj ćwiczenia na krzesełku, tak jak widzicie, siedzące. Myślę, że każdy w domu posiada taki sprzęt i powoli jak dołączacie do swoich laptopów, swoich komórek, myślę, że za moment jeszcze powolutku dochodzicie i zaczniemy sobie nasze ćwiczenia. Aktywny senior. Zaczynamy. Ja mam na imię Piotr i zapraszam wszystkich do ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie. Nóżki ugięte w kolanach, wysuwamy się troszeczkę na siedzisku i zaczynamy sobie prawa, lewa stopa do góry, na dół, spokojnie. Ruszymy sobie na razie staw skokowy do góry, na dół, luźniutko. Staramy się palcami, jeżeli w miarę możliwości możemy dotknąć, jeżeli nie, troszeczkę się przysunąć. Hop. I taką znaleźć sobie pozycję, żeby raz jedna, raz druga noga, czyli stopa doszła do podłoża. Mocno palce na siebie. 3, 2, 1 i rozluźniamy sobie. Otupać leciutko, hop, rozluźnić. Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali, to będą teraz dwie stopy. To samo ćwiczenie, tylko dwie stopy do góry, na dół, czyli dwie idą do góry, hop, paluszki i opuszczamy. Do góry i opuszczamy. I uwaga, 3, 2, 1, spokojnie i zaczynamy. Idziemy do góry, hop, opuść. Pełne stopy, czyli całe stopy na podłożu. Do góry podnosimy, hop, opuszczamy. Góra, opuść. Do góry, hop, palce naciągnij na siebie, hop, łydki wtedy pracują, naprężone. I do góry. I jeszcze, hop. Do góry, spokojnie. I ostatnie 5 razy. Hop. 1, do góry. 2, 3, 4 i ostatni raz 5. I znowu chwila rozluźnienia, spokojnie. Rozluźnij sobie nóżki, rozluźnij. Chwila zawsze odpoczynku, oddechu po tych ćwiczeniach, które wykonujemy, żeby rozluźnić sobie nogi.
Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Marsz w miejscu, dorzucamy sobie do tego ręce. Na razie spokojnie. Idziemy sobie. Hop. I zaczynamy. Ja już jestem w marszu, wy do mnie dołączcie i idziemy sobie. Nabieraj nosem powietrza, ustami spokojnie wypuszczaj. Ramiona pracują, ręce boki ugięte. 3, 2, 1. I znowu chwila rozluźnienia. Hop. Rozluźnij sobie nóżki. Wyreguluj sobie oddech. Nabierz nosem powietrza, ustami sobie wypuść. Luźno. Rączki również sobie. Hop. Rozluźnij. Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali, również zaczynamy marsz w miejscu, ręce dokładamy, ale tym razem odchodzimy sobie jak najmocniej, hop, do boku, przytrzymujemy w tej pozycji i sobie małymi kroczkami wracamy. Czyli nogi idą na zewnątrz, nogi do pozycji wyjściowej, czyli blisko siebie i tak sobie maszerujemy do boku i uwaga, 3, 2, 1, hop, zaczynamy marsz w miejscu, oczywiście ręce pomagają i malutkimi krokami hop, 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 staramy się jak najszerzej, pracują nam wewnętrzne części ud, pachwina i powoli sobie wracamy. I znowu marsz w miejscu, nie spieszymy się. Luźniutko, hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ile kto może tej pozycji, w której już mamy ograniczone nasze możliwości, troszeczkę w miejscu tam robimy i sobie znowu wracamy. Hop. I jeszcze idziemy. Raz, dwa, krótkie kroki, malutkie, hop, hop, takie właściwie można powiedzieć, że w miejscu. Tutaj jak już jesteśmy na całej szerokości, takie jakie mamy możliwości, czujemy jeszcze w pośladkach, to przytrzymujemy 3, 2, 1 i sobie spokojnie wracamy. I znowu, żeby troszeczkę odpocząć w miejscu, spokojnie i zaczynamy. Hop, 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 do boku i znowu przytrzymaj tam. Pospaceruj, niewygodna pozycja, jeżeli znajdziesz rzeczywiście ten maksymalny swój pułap, ciężko, ale wracamy sobie. I świetnie.
I ostatnie dwa razy idziemy. Hop, małe kroki. Ach, do boku. Przytrzymujemy. Świetnie. I powolutku wracamy. I ostatni raz. I zacznij. Małe kroki. Do boku. Tutaj trzeba przytrzymać trochę. 3, 2, 1. Wróć powoli do pozycji wyjściowej, w której zaczynaliśmy. I znowu rozluźniamy. Spokojnie. Nabierz sobie nosem wdech, wypuść ustami. Rozluźnij ręce, rozluźnij szczególnie nogi. One popracowały. Pozycja niewygodna, szczególnie wtedy, kiedy braliśmy szeroko nogi. Także spokojnie sobie wytrząsnąć, rozluźnić. Luźniutko. Znowu nos, wdech, usta, wydech. Spokojnie. Zostawimy sobie teraz nogi w spokoju i zaczniemy sobie. Przesuniemy się na siedzisku naszym troszeczkę do tyłu, plecy oparte i zaczniemy. Do góry ręce i na dół. Spokojny ruch. Zaczynamy. 3, 2, 1. Do góry i na dół. Plecy proste. Nogi, tak jak powiedziałem w poprzednim ćwiczeniu, popracowały dynamicznie. Teraz sobie idziemy spokojnie. Dwie rączki do góry i wracam. Staraj się jak najmocniej pociągnąć za głowę i spokojny powrót. Podnosisz ręce do góry, nabierz powietrza. Opuszczasz, wypuść. Nos wdech, usta wdech. I trzy razy do góry rączki. Raz. Powrót. Dwa. Powrót. Trzy. I luźniutko. Puść ręce, hop. Wytrząśnij sobie luźniutko. Troszeczkę teraz będzie ćwiczenie dynamiczniejsze. Będziemy zmieniali na przemian rękę jedną i drugą, ale tym razem dorzucimy już do tego nogi, czyli praca nóg w miejscu, a rączki hop do góry. Czyli trzeba synchronizować, skoordynować pracę nóg z pracą rąk. Za chwilę jeszcze mamy chwilę odpoczynku i przejdziemy sobie do naszego ćwiczenia.
I uwaga, 3, 2, 1. Zacznij sobie hop od marszu i zaczynamy. Do góry ręka, zmieniamy hop. Jedna, druga. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Chwila znowu odpoczynku, rozluźnienia. W kolejnym ćwiczeniu, które będziemy sobie dzisiaj wykonywać, wysuwamy się troszkę na naszym siedzisku. Nogi do góry zostawiamy teraz, można powiedzieć, ten marsz w miejscu. Zostawiamy ręce, podnosimy sobie leciutko nogi do góry. Hop. I zaczynamy nasze nożyce pionowe, brzuch naprężony. Wysuń się trochę na siedzisku, nie musisz już siedzieć prosto. Taką znajdź sobie pozycję, żeby brzuszek popracował, że oprzyj się spokojnie, złap za, tak żeby czuć się bezpiecznie za siedzenie. I uwaga, 3, 2, 1, hop i sobie zaczynamy. Tak jest, na siedząco brzuszek robimy, naprężony, trzymamy sobie. Cały czas pamiętaj, oddychaj, nie wstrzymuj powietrza, tylko zacznij sobie płynnie oddychać. 3, 2, 1, spokojnie przerwa. Za chwilę ćwiczenie powtórzymy sobie. Także nabierz powietrza. Mówię o ćwiczeniu mięśni brzucha, natomiast będziemy sobie robili nożyce poziome, robiliśmy nożyce pionowe. Za chwilę znowu brzuch popracuje, nożyce poziome. Jeszcze mamy chwilę odpoczynku. Nabierz sobie znowu nosem. Wdech, usta, wydech, luźniutko. I uwaga, 3, 2, 1. Hop, nóżki i idziemy sobie nisko nad ziemią. Hop. I ćwiczymy. Dotknij sobie brzucha, jest naprężony znakiem tego. Jest dobrze. I trzymamy. Prawa, lewa, zmieniamy sobie.
Jeszcze końcówka. 5, 4, 3, 2 i 1. I odpocznij. Spokojnie sobie. Znowu ureguluj. Luźniutko brzuch popracował, także ten oddech jest krótki. Nabierz spokojnie powietrza. Wypuść sobie ustami. Nie spiesz się. Nos wdech, usta wydech. Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali, znowu łączymy teraz ręce z pracą nóg i wykonujemy. Ręce mamy skierowane do góry i rączki idą na dół, do boku idą nogi, pajacyk. Hop, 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 hop. I sobie w takim tempie, jakim uważacie, zaczynamy. I uwaga, 3, 2, 1, hop, hop. Ręce do dołu, nogi na zewnątrz. Jeszcze, jeszcze idziemy, hop. Ręce i nogi pracują fajnie. 5, 4, 3, 2 i 1. I rozluźniamy sobie. Za każdym razem w tej przerwie wypoczynkowej pamiętaj, żeby do maksimum porozluźniać nogi, ręce, które pracowały. Za każdym razem ten oddech. Spróbuj tak zrobić, żeby do kolejnego ćwiczenia dojść w pełni, bym powiedział, w 100% rozluźniony, w 100% sprawny, żebyśmy nie robili tego na zasadzie interwału, tylko ta przerwa wypoczynkowa jest po to, żeby rzeczywiście spokojnie sobie odpocząć. Dla niektórych te ćwiczenia są lżejsze, dla niektórych cięższe, dlatego ta przerwa wypoczynkowa gdzieś pomiędzy tymi, którzy tutaj ze mną ćwiczą. Kolejne ćwiczenie, które wykonujemy, zaczynamy sobie marsz w miejscu i sobie dwie ręce do boku. Klatka piersiowa do przodu, odchylamy się, staramy się nie garbić, wyprostować. Ręce dwie idą do boku, mocno, ale oczywiście nie tak, żeby się coś wydarzyło. Dorzucamy do tego nóżki, odpoczywały i teraz sobie hop, idziemy. Fajny ruch, płynny, bez jakichś tam pociągnięć mocno do tyłu. Staraj się ręce, żeby były w miarę możliwości na tej samej wysokości. Nie podnosimy ani do góry, ani zbytnio na dół. Natomiast tak, żeby wysokość od początku ćwiczenia do końca ta sama wysokość. 3, 2 i ostatni raz. 1 i przerwa. Jeżeli ktoś przygotował sobie płyny, można uzupełnić. Już cały czas powtarzamy, że przerwa wypoczynkowa jak najbardziej aktywna, ale również jeżeli ktoś przygotował sobie płyny dzisiaj, to trzeba się napić, uzupełnić płyny, które są przygotowane przez nas. Jeszcze chwila odpoczynku. Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali, jest marsz w miejscu i podnosimy sobie prawa ręka z lewą nogą, przytrzymujemy i idziemy dalej. I znowu hop, do góry, przytrzymujemy, pozycja lewa ręka, prawa noga po skosie, staramy się kolano, czyli nogę w kolanie ugiąć, jak najmocniej podciągnąć. I uwaga, 3, 2, 1, hop, przechodzimy sobie do marszu do góry. Przytrzymaj w tej pozycji, hop. I dalej. Raz, mocno, hop. Podnieś nogę, zatrzymaj na moment. Wyizoluj w tej pozycji. Nie trzeba ręki mocno, ważne, żeby na chwilę zatrzymać. Hop, przytrzymaj. Taka bym powiedział klatka stop. Idziemy, hop, ktoś powie. Zatrzymujemy i należy w tej pozycji 2-3 sekundy zatrzymać i przechodzimy dalej.
Świetnie, jeszcze idziemy. Zatrzymaj na moment. Jak zatrzymujesz ciało, wtedy napręż trochę, hop, przytrzymaj. I jeszcze idziemy. Dwa razy na jedną, dwa razy na drugą nogę. Hop. Jeden raz. Jeszcze na drugą. I zostawię ostatni raz na jedną, na drugą, hop. Spokojnie. I druga. Świetnie. I znowu. Chwila rozluźnienia, spokojnie. Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali po krótkiej przerwie. Wy jeszcze macie chwilę odpoczynku, spokojnie relaksu. Ja mówię od razu, co będziemy robili. Przechodzimy sobie troszeczkę dalej na siedzisku, ale jednocześnie pamiętając o tym, że z pełnym zabezpieczeniem, żeby się gdzieś tam nie zsunąć, nie spaść. I sobie robimy do boku nogę, spójrz się. No, stopy są skierowane do przodu, natomiast odwodzimy do boku i widzimy, jak wygląda, czyli kąt 90 stopni. I spokojnie sobie wracamy i to samo idzie druga noga. Staramy się, żeby pośladki przylegały do siedziska i spokojnie za chwilę zaczynamy. Raz jedna, raz druga strona. Uwaga, 3, 2, 1 i hop. Cała stopa, przytrzymaj, zrób powrót. Hop, bok, przytrzymaj i powrót. Idziemy. Raz jedna noga, raz druga. I wracamy sobie. Przytrzymaj i powrót. Świetnie. Hop. Postaw pełną stopę, podeszwa na ziemi i wracamy sobie. Powrót. Idziemy jeszcze dwa razy na jedną, dwa razy na drugą. Zaczynamy. W moim przypadku od prawej nogi do boku. Wracamy. Wracamy. I ostatni raz. I powrót. I druga noga. I powrót. I znowu chwila rozluźnienia, spokojnie.
Teraz ze względu nawet bezpieczeństwa ja sobie zawsze tak nóżki wkładam między krzesełko, między nogi krzesła, na którym wykonujemy ćwiczenie. I teraz sobie spokojnie, w pełni, można powiedzieć bezpieczni, przechodzimy ile możemy na jedną, na drugą stronę. Staramy się dotknąć do ziemi i wracamy. I na drugą stronę. Nogi, tak jak powiedziałem, przytrzymują. Myślę, że nie powinniśmy spaść, ale ze względu bezpieczeństwa zawsze każdy z Was, myślę, że uważa na tyle. Każdy z nas ćwiczy, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Także powolutku przechodzimy za chwilę do naszego ćwiczenia. Staraj się wykonać płynnie. Przechodzimy z jednej strony na drugą stronę. Wychyl się mocno w prawą i powoli na drugą stronę. I uwaga, 3, 2, 1, zaczynamy. Staraj się znowu nie podnosić pośladków. Przechodź sobie na jedną, na drugą stronę. Nie wyrywaj się. Płynny ruch na jedną stronę. Lekko na samym dole. O sekundę, dwie jeszcze jak schodzimy. Przytrzymaj i przejdź sobie spokojnie na drugą stronę. I to samo. I jeszcze dwa razy na jedną, dwa razy na drugą stronę. Hop. Na lewą, świetnie. I ostatni raz. I jedna strona. I spokojnie. Druga. I super. I znowu. Spokojny odpoczynek. Nabierz nosem powietrza, ustami sobie wypuść. Nos, wdech, usta, wydech. Zostawiamy teraz górną partię mięśniową. Nogi sobie łączymy i przechodzimy na jedną stronę, ile możemy. Wracamy nogi ze sobą. Pięta, palce, hop, ile możemy. Znowu pośladki, trochę taka pozycja, bym powiedział, na panią Jaworowicz. Przechodzimy sobie na jedną, na drugą stronę, czyli Można powiedzieć, że jak występuję teraz w telewizji, bo jestem w telewizji, to tak pani Jaworowicz też wygląda. Ktoś powie, że oglądam akurat nie te programy, no ale to akurat mi się tak kojarzy. Także uwaga, trochę śmiechu również trzeba. 3, 2, 1. Mój reżyser nawet się zaczął śmiać, także spokojnie przechodzimy. Hop, tak jest. I wracamy sobie. I idziemy. Druga strona. I siedzimy. I świetnie. No wcale to nie jest takie łatwe, trzeba powiedzieć. Także trening czyni mistrza. Próbujemy na jedną, na drugą. Tak jest. Aż wyrywam się z siedzonka, powiem szczerze, momentami. Przytrzymujemy sobie. I jeszcze idziemy. Hop. Świetnie. Na środku idzie mi najszybciej, czyli jak robię. Natomiast jak dochodzę do maksimum tego, żeby wychylić stopy, już troszeczkę głos mi się zmienia, czyli wysiłek jakiś jest. Jeszcze sobie zrobimy po jednym razie. Wracamy, idziemy po jednym razie, hop, na jedną nóżkę, znaczy na jedną stronę i na drugą. I świetnie. I znowu rozluźnienia, zostanie nam ostatnie ćwiczenie, w którym również trzeba będzie troszeczkę uważać. Będziemy się przesuwali do przodu. Same pośladki, hop, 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 nogi, zobaczcie, stoją w miejscu, przesuwamy się maksimum i sobie wracamy do samego końca, hop. I znowu będziemy się przesuwać do przodu, do tyłu, bez użycia rąk, stopy cały czas są w miejscu, nie pomagamy, nie ciągniemy, ustawić sobie i to będzie nasze ostatnie dzisiaj ćwiczenie. I uwaga, 3, 2, 1, hop, idziemy sobie prawy, lewy pośladek, tak żeby oczywiście nie spaść. Świetnie, przytrzymaj i znowu do tyłu idziemy, hop, ale podnoś trochę ten pośladek. Nie szuraj, tylko lewy, prawy, lewy, prawy, hop, hop, hop i wracamy sobie. I do tyłu, hop, świetnie. I idziemy. Przesuwamy do tyłu, jesteśmy już na skraju siedziska, przytrzymaj i do tyłu. Podnosimy leciutko. Na pewno lekko tylko tam, pół centymetra, ale już czujemy, że jesteśmy tylko na jednym pośladku. I sobie wracamy jeszcze. Hop. I ostatni raz idziemy ćwiczenie. Do przodu. Świetnie. Przytrzymaj, jeszcze podnieś, tak jest. I Do tyłu. Super. To było ostatnie ćwiczenie, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Myślę, że nie zmęczyliśmy się. Te osoby, które siedziały przy stole, mogły sobie jeszcze popijać kawki, także przyjemne z pożytecznym. No ale niestety zakończyliśmy. Trzeba będzie wstać. I zapraszam na kolejne nasze zajęcia. Do zobaczenia. Ćwiczcie z MOSiR.